Tutaj... O! Porobił mnie, no walony typek! Na maskę będzie zaraz. Siema, nema, neczko. Pamiętacie, jak pod odcinkiem z Bawię się najdroższymi fidget spinnerami mówiłem, że nie stać mnie na to, żeby kupić sobie nowe fidget spinnery? Tam zostawiliście tyle łapek i to jest naprawdę niesamowity wynik, to pobiło wszystkie rekordy mojego kanału, ale dalej niestety nie stać mnie na to, żeby kupić sobie nowe zabawki. Więc dzisiaj muszę znowu bawić się w grze internetowej, ale naprawdę jest tego warta. Spinzio, bo o tej grze mowa, to jest gra I O, tylko że z fidget spinnerami. To jest takie Agario, tylko zamiast kulek macie fidget spinnery. Tak więc myślę, że znowu fajnie było, żebyście zostawili kilka tysięcy łapek w górę, żebym mógł dozbierać sobie w końcu na nowego fidget spinnera. Tak myślę, że te dwa i pół, trzy tysiące łapek pod tym filmem, jako że wiecie, jestem królem I O, powinno zostać zostawione i będę wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Oczywiście Nawalator, jak zawsze w grach I O, wkracza do akcji, tym razem Nawalator bez liczby, no bo jeszcze nie zostawiliście żadnej liczby lajków, ale jak zawsze zabawa trwa, tyle ile lajków zostawicie pod tym filmem, tak w następnym odcinku będzie nazwany Nawalator, czyli Nawalator plus liczba lajków pod tym filmem. Oczywiście również Team Mano, zawsze w każdej grze Team Mano musi być liderem. W Dipio do dzisiaj dostaję komentarze, że zniszczyliśmy tę grę, bo byliśmy, nie wiem czy dalej jesteśmy, ale byliśmy na pewno największym klanem w tej grze, więc super, tutaj tą grę też powinniśmy przejąć. No i jak widzicie, na razie kręcę się bardzo, ale to bardzo słabiutko. dwadzieścia okrążeń, <laughs> rounds per minute, bo chyba tak ten skrót działa, czyli a, obroty na minutę. I na razie mamy tylko trzydzieści, a tutaj na przykład są ludzie, którzy mają już dużo, dużo więcej. Na przykład lider Paradox ma ponad dziesięć tysięcy. No i ogólnie chodzi o to, że e, chodzicie sobie po mapce, zbieracie te małe punkciki i dzięki tym punkcikom coraz to szybciej się kręcicie. Potem oczywiście macie różne walki, ja na przykład dostałem w tym momencie, ale przy okazji kogoś zabiłem, bo ten ktoś miał raczej, był raczej słaby i dość wolno się kręcił, więc udało mi się zrobić pierwszego kilka już teraz, no i kręcę się w tym momencie dużo szybciej, tego też zabiję. Ja przy okazji też wytraciłem trochę prędkości, a tutaj też wytracam prędkość niestety, ale mamy te, on ma więcej dalej, więc ja nie chcę się z nim raczej ścigać. A pod lewym przyciskiem mamy speeda, więc jest naprawdę fajnie. Różne skinki tych fidget spinnerów można również sobie dobrać, a ponieważ tam za ten akurat jest za zasubskrybowanie kanału e, przeciwników, znaczy przeciwników, za zasubskrybowanie kanału e, tych twórców gier, więc tak naprawdę nic was to nie kosztuje, a fajowego skinka mamy. No już mamy ponad sto okrążeń na minutę, więc bardzo dobrze. Ale przy okazji Alex mnie zabił, tak o, od buta, no nie za dobrze. Zobaczmy sobie tutaj listę wyników i widzę tam na czwartym miejscu kogoś z trapem, a trap to chyba Plagi drużyna, więc może, może uda mi się dzisiaj ich pokonać. Jedyne na czym, na, na czym mi teraz zależy najbardziej, no to oczywiście na tym, żeby wbić topkę. Zawsze w każdej grze, w którą gram, zależy mi na tym, żeby wbijać topkę. No tutaj patrzcie, na przykład tamtego zabiłem, ale ten drugi bardzo mocno był rozpędzony i gdybym nie odleciał stamtąd, to po prostu bym zginął. Mamy znowu ponad sto, sto dziesięć, ale no zobaczcie, jakie tutaj są kozaki.
To może być naprawdę ciężka gra, tak mi się wydaje przynajmniej. No i mamy dwieście, co plasuje nas na trzydziestym drugim miejscu. Ta gra ma jeden dzień. Ja wiem, że wszyscy moi koledzy mnie już wyprzedzili. Pulaga już to nagrał, Diabeł już to nagrał, e, nie wiem, kto jeszcze to nagrał, ale widziałem ich dwójkę, więc naprawdę, no widzieliście już te wszystkie gierki, ale tutaj powinienem zniszczyć kogoś, no i prawie go zniszczyłem, ale teraz mnie zniszczą prawie tutaj, patrzcie na to. Chcę go zniszczyć, dobra, zabiłem go i tutaj wypadło bardzo dużo kulek, więc a, okej, to jest bardzo fajna gra, bardzo fajny wynik, mamy ponad trzysta obrotów na minutę, więc jestem już na dwudziestym trzecim miejscu i tutaj jeszcze jakbyśmy tego i zabili, to by było fajnie, ale on niestety nam uciekł. Patrz na tego, jaki szybki, osiem tysięcy punktów, no nieźle, ja mam pięćset już prawie, więc siedemnaste miejsce. To jest gra, która naprawdę szturmem przejęła internet, no wiecie, nie ma nic w tym momencie chyba popularniejszego od fidget spinnerów, a co widać zresztą po moim kanale. Do tego gra I O, nie ma nic bardziej popularnego niż gry I O. Wszy-, takie połączenie musiało wyjść, no i wyszło. Ta gra, z tego co wiem, w pierwszy dzień w kilka godzin stała się najbardziej popularną grą I O na świecie. Więc jest co robić, gra się fajnie, być może zrobimy z tego więcej odcineczków, zależy oczywiście, czy wam to się spodoba, czy nie, a ja jestem na piętnastym miejscu, czyli już całkiem niedaleko do topki. Dobra, jedenaste miejsce już mamy, ja znalazłem tutaj takiego spota, gdzie nikogo kompletnie nie ma i mogę sobie latać w tom i z powrotem i e, jeść, nie dość, że jeść, to jeszcze zabijać, więc naprawdę super, super. Tego na przykład bym tutaj sobie zniszczył, ale co tu się działo? Paradoks, ile ty masz tutaj okrąży? O nie. Paradoks, musisz mnie zostawić. Ej, on cały czas za mną leci, no nie może być tak, że on będzie chciał mnie tutaj... O! Porobił mnie, no walony typek! Na maskę będzie zaraz. Szkoda, że jak umieracie, to nie dostajecie z powrotem, kiedy się odradzacie jakiejś części chociaż tego, co mieliście. To myślę, że byłoby sprawiedliwe, ponieważ takie zbieranie teraz na nowo tego wszystkiego, co mieliśmy, jest dość czasochłonne. Ja chyba byłem w topce na dziewiątym czy tam dziesiątym miejscu, więc swój cel już zrobiłem, ale troszeczkę mi się to nie podoba. Właśnie ten Paradoks ma bardzo dużo punktów, siedem tysięcy, miał e, mniej, więc musiał już umrzeć, znaczy miał więcej. No i zobaczcie, i taki randomowy Pietrow mnie teraz uderzył i mnie zabił. No ja teraz też zabiłem, ale tak naprawdę mam tutaj dwadzieścia czy tam siedemnaście teraz obrotów, więc nic z tym nie mogę zrobić. Jak ktoś tutaj mocniejszy przypłynie, no to ja po prostu sobie wezmę i umrę. I na przykład taki Pietrow widzę, że znowu chce tutaj na mnie atakować, tylko że ja go porobiłem, bo poleciałem nie w tą stronę. Ale czemu on jest taki szybki? No to Wacka! Nie powiem, bardzo chciałbym być na pierwszym miejscu w tej rozgrywce, ale wiem, jak będzie to trudne, jak bardzo to trudne będzie. I na tak na przykład takiego mógłbym teraz zaatakować, ale czy to mi tak naprawdę się opłaci-, opłaciło, że ja go zaatakowałem? No chyba, chyba coś tam się opłaciło, więc okej. Ale naprawdę jest tutaj mega intensywnie i mega trudno. Na przykład tego już tutaj nie pokonam, a i wiem, że zaraz po prostu sobie wezmę i zginę. Tutaj playera mogę zabić, bo czemu by nie, ale tamten tutaj jest dużo szybszy. No i on naprawdę daje czadu, ja muszę teraz poważnie uciekać. No i faktycznie uciekam, chyba jak jestem mniejszy, to jestem szybszy przy speedzie, to by było całkiem logiczne. Ale tutaj kolejny paradoks sobie leci i po raz, po raz kolejny zabija. I pewnie mnie też będzie chciał zabić, ale tu widzę playera, którego sobie w tym momencie zabiję, tylko że Bandy też tutaj jest na niego, ma chrapkę, Więc a, zaraz mnie on trafi, no i tyle będzie z zabawy. Dobra, jesteśmy już całkiem szybkimi skurczybykami, bo to jest ponad pięćset okrążeń na minutę. No i zobaczcie, teraz powinno być fajnie. Kręcimy się już tak szybko, że prawie nie widać, że się kręcimy. To jest mój ulubiony moment w fidget spinnerze, że kiedy on się kręci, ale tak naprawdę już nie widać, że on się kręci. Dobra, tego też zabiję. Nigdy nie wiem, czy to jest, czy jest sens zabijania takich małych tych, ale wydaje mi się, że jest, bo teraz na przykład wypadło mega dużo tych kuleczek i w taki oto sposób ja prawie ponad pięćdziesiąt albo ponad sto sobie wbiłem. Tego też na przykład sobie tutaj zabiję i zobaczmy. Miałem sześćset ileś tam, a teraz mam trochę mniej. No mam trochę mniej, więc a, tak średnio. Dobra, mamy osiemset punktów, a co za tym idzie? Teraz oficjalnie jesteśmy w top dziesięć, czyli jesteśmy w topce, więc bardzo fajnie. Nie wiem dalej, czy to ma sens zabijanie takich małych tych, ale możemy próbować, możemy próbować, nic nas to tak naprawdę nie kosztuje, a jest fajna frajda, potem będzie więcej kilków do statystyk, więc tym bardziej to się nam opłaca. Ja mam takiego typka, co ma trzysta okrążeń i jego by było naprawdę bardzo fajnie gdzieś tam chapnąć, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo on może, może nam się wydostać stąd, tak mi się wydaje, że on się raczej nam stąd wydostanie. Tak, gdzieś tam poleciał na dół, ale będę tutaj gdzieś pilnie pilnował tego, tego przejścia, żeby w razie W, jak on tutaj wróci, to żebym ja go mógł spotkać. O, na przykład takiego bym sobie rozwalił. No i go sobie rozwaliłem i bardzo ładnie. Tutaj powinien dostać dużo punktów. A Alex ile ma punktów? Czy, tak, Alex ma siedem tysięcy punktów. On mnie na hitka zdejmie praktycznie, bym powiedział. Dobra, muszę przed nim jakoś uciec. Tylko jak ja mam przed nim uciec? Dobra, patrzcie, no myślę, że takie combo pozwoli mi przed nim uciec. Jeszcze tam polecę na górę. Naprawdę było mega niebezpiecznie. O, zabił mnie. Zabił mnie drugi osobnik. Miałem tysiąc punktów, ledwo co wbiłem. Mówię, ale fajnie. No i w tym momencie umarłem. Naprawdę ta gra jest trudna. Wydaje mi się, że to wszystko przez to, że Nawalator nie ma dużej liczby koło siebie. Gdyby miał dużą liczbę lajków i nazwałby się na przykład Nawalator pięć tysięcy, no to myślę, że wtedy budziłby taki respekt na serwerze, że no po prostu nikt, wszyscy baliby się cokolwiek tutaj po, po, podskoczyć nawet do, do tego Nawalatora. A tak, no to tutaj ten go zabije, tutaj ten go zabije, więc a to wszystko wy musicie spełnić. Musicie tutaj zrobić tak, żebym miał więcej punktów. I tutaj zabiłem, zabiłem dwóch. Tylko żebym ja to zdążył pozbierać, bo tutaj zaraz coś pewnie przypłynie i mi zabierze wszystko jedzenie, ale poszło, ten kilek się opłacił, bo teraz będę miał ponad tysiąc punktów. No i to naprawdę się tutaj opłaciło. Udało mi się zabić sporo osób. Mamy tysiąc, ponad tysiąc punktów. Tutaj też zabiję, bo mogę, ale tego by się przydało. Zakręconego, go zakręcony. To jest właśnie ten problem, że tych wolnych łatwo się ich zabija, bo o, zakręcony. No i bum, no i pokonany zakręcony. I teraz musimy szybko pozbierać to, co straciliśmy i to, co z niego wyszło. No i takim oto sposobem znowu jesteśmy w topce i to na dziewiątym miejscu. Tak mi się wydaje. O, player. Kurde, player był za dobry. To był pierwszy. Czemu ja go zaatak... W tej grze nie widać, kto ile ma punktów. To jest największy pro... <laughs> Nie, mam dość. Dobra, jestem znowu w topce. Miałem już się poddawać, ale mówię, nie no spoko, usiądę sobie jeszcze na foteliku, coś tam pogram, może coś mi się uda. O, zakręcony, pa, pa, pa.
No przecież byłem już z nim tutaj w jednym tym ruchu. No uderz go! Przecież byłem już przy zakręconym, powinienem go zabić. E, skąd mam tyle punktów tak szybko? Okazało się, że raz trafiłem takiego jednego, co był bardzo tutaj dobry. Chyba z tym Hamdi. Za Hamdim sobie polatałem i on raz trafił jakiegoś tam też bardzo dobrego i pozbierałem sobie troszeczkę punktów. No i dzięki temu mam. Ale ogólnie mówię, w tej grze muszą zaimplementować to, że kiedy umieracie, dostajecie jakąś tam część tego, co mieliście. Bo tak naprawdę teraz a, player, który jest pierwszy, ma piętnaście tysięcy punktów, ginie i nic z tego nie ma. Tak zazwyczaj w grach jest, nawet w D P O, we wszystkich w sumie grach I O, że jak umieracie, no to jakąś tam rekom-, rekompensatę dostajecie. I myślę, że to jest bardzo sprawiedliwe, bo wiadomo, poświęcacie swój czas, y, zabawę i tak dalej, i tak dalej, a okazuje się, że umrzecie jakoś randomowo, no i nic z tego nie macie. Myślę, że te dwa tysiące punktów byłoby naprawdę bardzo fajnym wynikiem w tym wypadku, a, i tyle będę chciał mieć. Jak będę miał dwa tysiące lajków, znaczy, yy, punktów, to będę bardzo zadowolony. Oczywiście z dwóch tysięcy lajków też nie będę narzekał, ale wolałbym y, trzy albo pięć, żeby mój nawalator w przyszłym odcinku był takim kozakiem, że po prostu nie będzie na niego mocnych. Tego bym chciał zabić, no i go zabiłem na szczęście. Teraz muszę szybciutko pozbierać te jego punkty. I czy to zapewni mi dwa tysiące punktów? No nie do końca, ale reszta rzeczy mi już zapewni. A jeszcze nie. Teraz mi zapewni, proszę, zapewnijcie mi dwa tysiące punktów. No zapewniliście, o kurde, tam jest och. Nie, no jeszcze nie mam dwóch tysięcy, co jest grane? Co jest nie tak z tą grą? Czy już będę miał? No dalej nie mam. Dalej oscyluję przy tysiąc dziewięćset. Czemu? Przecież ja nie używam boosta w tym momencie. Halo! No wbij te dwa tysiące. No dobra, mamy. Uff, to było dziwne. Dobra, znalazłem takiego, co miał czterysta punktów ponad, e, znaczy cztery tysiące, nie no nie, czterysta, no czterysta. Zabiłem też takiego, co miał sto, no i dobra, teraz rośniemy, mam dwa i pół tysiąca w tym momencie punktów, więc teraz jestem na piątym miejscu. To już się nazywa porządny fidget spinner, to już się porządnie kręci, no i takie coś bardzo mi się podoba w tym wypadku. Przy okazji jestem na trzecim miejscu, negatyw bardzo dużo stracił, więc jestem na podium w tej gierce. No któż by się spodziewał? Pewnie wszyscy, którzy mnie znają. Tutaj też czterysta punkcików do mnie pójdzie, bo wiedzą, że jestem królem gierek I O, zwłaszcza, że jestem królem fidget spinnerów, e, na tym YouTubie. Oczywiście każdy to wie, każdy to potwierdza. Na drugie miejsce będzie bardzo ciężko wskoczyć, ale jeszcze chętnie bym się pobawił troszeczkę ze słabiakami. Ej, patrzcie na to, patrzcie, patrzcie, patrzcie jaki, patrzcie jaki trik. No i to, to, się, to właśnie oddziela tych dobrych od tych słabych. On sobie poszedł na górę, myślał, że ja tego nie zauważę, ale ja bardzo dobrze zauważyłem i tutaj zauważyłem kolejnego typka. No i mamy ponad pięć tysięcy punktów, więc bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo znośnie. To, to mi się naprawdę wszystko bardzo podoba. O, jest negatyw! Dobra, negatyw stracił bardzo dużo w tym momencie i ja, ja zyskałem bardzo dużo również. Negatyw ma dwa tysiące punktów, a jeszcze idzie tak do rogu, patrzcie na to, patrzcie. O, trafiłem go! Jest, trafiłem go tak troszeczkę na farcie, ale trafiłem go przy samej końcóweczce, Więc ja mam ponad siedem tysięcy punktów i dzięki temu wbiłem się na drugie miejsce. Troszeczkę szkoda, że akurat y, na Polaku wykorzystałem, ale no tak czy siak, no to była po prostu osoba, która miała mniej punktów, a i którą musiałem jakoś zrobić, żeby być gdzieś tam w leaderboardzie. No jestem na drugim miejscu, siedem tysięcy punktów, ale ten pierwszy strasznie szybko urósł. Przed chwilą miał osiem tysięcy, teraz już ma jedenaście i pół tysiąca, więc będzie problem. Ale już chyba rozumiem, czemu oni tak tracą, bo ja też nawet tak zwykle sobie latając tracę bardzo dużo punktów, więc jako duży, duży spinner musicie jednak walczyć i to musicie walczyć dość poważnie, bo jak nie, to po prostu będę wytracał te punkty w każdym momencie. No i to będzie tyle z tego mojego tutaj e, punktowego Eldorado. Zobaczcie, ile już straciłem, już ponad pięćset straciłem. Więc naprawdę przydałoby się znaleźć kogoś, kto ma troszeczkę mniej punktów niż ja, ale nie jakoś aż tak bardzo, tak na przykład takiego czterotysięcznika bym chętnie spotkał tutaj, ale no na razie pozabijam tych dwustu setczników, żeby jednak gdzieś tam te punkty troszeczkę odrobić, ale tego playera, który jest na trzecim miejscu, czy K K, czy Zefira, chętnie bym spotkał również. O, player na przykład taki, tutaj sobie zabiję go i dostanę jego punkciki. Dobra, mamy to osiem tysięcy i powoli będę chyba kończył, no bo tego pierwszego dalej jak nie widziałem, tak nie widzę, a problem polega na tym, że ten koleś pewnie ma nielimitowany czas na, na granie w tą grę. Ja no wiadomo, podczas nagrywek wolę ten czas przeznaczyć na coś innego, ale myślę, że udowodniłem wam to, że po prostu jestem w tą grę zdecydowanie najlepszy. Ten pierwszy po prostu ma farta i ma dużo czasu. Gdybym ja miał, to też y, bym, bym był pierwszy. A zresztą, no też chcę was tutaj jakoś zachęcić do oglądania następnych odcinków, gdzie zapewne wbiję kiedyś ten pierwszy poziom. Gra straciłaby sens, gdybym za pierwszym razem zdobył od razu pierwsze miejsce, więc myślę, że bardzo fajnym jednak rozwiązaniem tej całej sytuacji byłoby, gdybym teraz po prostu ten odcinek zakończył i się z wami ładnie pożegnał. Dobra, tak więc na dzisiaj to już by było wszystko. Mam olbrzymią nadzieję, że wam się spodobało, bo ja naprawdę bawiłem się świetnie. Jest to fajna gra, fajnie jednak gdyby dodali właśnie system tego, że jak umieracie, dostajecie coś w zamian. No i oczywiście dajcie czadu w lajkach, żeby w następnym odcinku ten oto spinner, mój nawalator, miał przy sobie jakiś fajny wynik. Wtedy na pewno te pierwsze miejsce uda nam się uzyskać. Pamiętajcie również o G dwa A, gdzie z kodem MANO trzy procent zwrotu na wszystkie fajowe gierki. Link oczywiście w opisie, tam też znajdziecie linka do mojego fanpage'a, Instagrama, gdzie wszystkie moje gorące fotki, e, znajdują się. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, pa pa!